Wciskamy wyszukaj, co może dzisiaj robić rodzina w Toruniu. Dzisiaj jest 1 listopada. Wciskamy Enter. Dziś, 1 listopada, w Toruniu rodziny mogą skorzystać z następujących atrakcji. No i mamy tutaj właśnie jakieś reklamy, mamy mapkę, mamy źródła, a źródła są po prawej stronie, kalendarz wydarzeń, weekend w Toruniu, masa darmowych atrakcji. Ok, możemy sobie przejść do dowolnej podstrony. Co warto zobaczyć w Toruniu? No dobrze. A jak wygląda ruch 1 listopada na szosie Chełmińskiej? No i ChatGPT, tak, mamy w Dzień Wszystkich Świętych, ruch na szosie jest zazwyczaj wzmożony. Mamy tutaj też podane źródła. OpenAI dokładnie wczoraj zrobiła potężny update ChatGPT. Wprowadzono coś takiego jak możliwość wyszukiwania treści z internetu. Może to zagrozić Google i innym wyszukiwarkom, Bingowi w internecie, ponieważ baza informacji dla OpenAI i ChatGPT jest ogromna. I teraz też jeśli chodzi o to, co firma OpenAI zaanonsowała, no przede wszystkim mamy tę możliwość takiego bezpośredniego dostępu do internetu i na bieżąco pobierania informacji ze źródeł sprawdzonych, bo OpenAI też podpisała umowy z dostawcami treści. To może w pewnym stopniu za jakiś czas zagrozić właśnie Google. Ja się cieszę z tego, ponieważ jak jest monopol, to też sami wiecie, jak dzisiaj wygląda właśnie wyszukiwarka Google. Szukamy wielu informacji, no a przytłacza nas w zasadzie tylko i wyłącznie reklama. Każdy praktycznie placement jest właśnie w Google wykorzystywana jako reklama. Z jednej strony to jest dobre, no bo jeżeli prowadzicie biznes i chcecie się szeroko zareklamować, czyli wasze towary mają się pojawić w wynikach wyszukiwania, no to dobrze jest jednak, żeby tą reklamę gdzieś móc publikować, a Google niewątpliwie jest takim właśnie bardzo dobrym placementem do tego. Natomiast jeżeli chodzi o użytkownika, to już zależy, bo czasami szukamy bardzo konkretnych informacji i chcielibyśmy jednak wyszukiwarkę wykorzystać do tego, do czego jest ona stworzona, a przytłaczają nas reklamy. Ale z kolejnej strony, jeżeli szukamy produktu, no to bardzo fajnie, że Google ten produkt nam podsyła, no bo też chcielibyśmy go zakupić.
Niemniej ten akurat przypadek już jest troszeczkę nieaktualny, ponieważ dzisiaj ocenia się, że ponad 60% użytkowników, którzy chcieliby zakupić produkt, szukają produktu bezpośrednio w marketplace'ach i niekoniecznie w Google. Dlatego OpenAI i ChatGPT chce wykorzystać tą szansę niewątpliwie, jaką jest złamanie monopolu Google, wprowadzając właśnie taką nową funkcjonalność. Ona jest dostępna od wczoraj, ale jest dostępna nie dla wszystkich, tylko dla użytkowników wybranych planów płatnych. No i tutaj akurat miałem taką okazję być w tej grupie osób, które zostały włączone do tego programu. Także sprawdźcie u siebie, jeżeli macie płatną wersję, czy pojawił się u Was coś takiego jak ten znaczek wyszukaj. Ekran i cały dashboard wygląda tak, że jeżeli chcielibyśmy wejść i rozpocząć nową konwersację, no to mamy tutaj taki znaczek przeszukaj sieć i wystarczy go uruchomić. W tym momencie właśnie zobaczcie, są podpowiedzi ChatGPT do tego, żeby szybciej, takie predefiniowane, żeby szybciej zacząć wyszukiwarkę. I teraz tak, w jakich modelach jest włączony? Jest włączony tylko w ChatGPT 4o, nie ma go w 4o Canvas i O1 Preview, O1 Mini i tak samo w tych pozostałych modelach nie jest to uruchomione. Zobaczcie, jest wyszarzone, także to nie działa, jeżeli byśmy chcieli skorzystać właśnie z czata GPT-4. W 4o jest to jedyna opcja. I sprawdźcie u siebie, czy macie to, bo jest niesamowite to, w jaki sposób to działa. Zobaczcie, no sprawdźmy sobie, jaka jest teraz pogoda w Gdańsku. I normalnie ChatGPT by powiedział, że nie ma informacji tych bieżących, ponieważ jego wiedza kończy się na 2023. Zobaczcie, mamy tutaj obecnie w Gdańsku panuje pochmurna pogoda z temperaturą około 12. Mamy po prawej stronie źródła. Możemy te źródła sobie tutaj wyłączyć, klikając właśnie w taką ikonkę. Natomiast też chcemy zazwyczaj zobaczyć, z jakich źródeł ChatGPT skorzystał. To jest też bardzo, bardzo przydatna funkcjonalność, ponieważ no, dzięki temu mamy te informacje naprawdę sprawdzone, w sensie, że gdzieś bazują na jakichś opublikowanych materiałach dziennikarskich, a nie są wymysłem generatywnej sztucznej inteligencji, która przetwarza je i podaje w jakiś swój sposób, który no niekoniecznie może się w 100% pokrywać z rzeczywistością i z prawdą. Sami wiemy, jak modele językowe potrafią halucynować i zmyślać pewne informacje. Niesamowity update. Według mnie pojawił się gracz duży na rynku wyszukiwarek.
OpenAI już wcześniej ogłaszał, że taką funkcjonalność wprowadzi. Jeśli chodzi o to, jak będzie szeroko dostępna dla innych użytkowników, pojawi się kwestia tygodni i miesięcy bardziej. Właśnie, bo też OpenAI podało, że takie będą dalsze kroki udostępniania tej funkcjonalności. Sprawdźcie u siebie, bo sam jestem ciekaw, skomentujcie, czy wy już to też macie. Popracujcie sobie z tym, potestujcie, dajcie feedback, jak to dzisiaj wygląda. Ja akurat jestem też tego zdania, że w końcu mamy takie kompleksowe narzędzie, jakim jest ChatGPT, żeby również móc wyszukiwarkę wykorzystać właśnie w ramach czata GPT. A sprawdźmy jeszcze, jak sobie radzi, jakbym chciał znaleźć jakiś produkt do kupna. Gdzie zakupię najnowszego iPhone'a 16? Zobaczymy, co tutaj jest. Po prawej stronie nie mamy żadnych, widzę, linków do sklepów, jeśli chodzi o źródła, natomiast no, źródłami są na pewno właśnie te publikacje na tych witrynach internetowych. No i co tutaj nam czat napisał? Najnowszy jest dostępny od 20 września. Możesz go nabyć w następujących miejscach: w sklepie oficjalnym, ale też u autoryzowanych sprzedawców Apple. No i są podane największe sieci w Polsce, również operatorzy. No i w Toruniu możesz odwiedzić lokalne salony. Wydaje mi się, że to, że mamy tutaj możliwość w ramach czata GPT prowadzenia tej konwersacji, wszystko wydaje się bardziej płynne, bardziej naturalne. Bo to, co mnie bardzo często drażniło, jeśli chodzi o Google, to było to, że wiecie, to były takie stricte przygotowane, predefiniowane, nazwijmy to, materiały. Jeżeli ja pytałem się serwisu wyszukiwarki, dostawałem takie schematy. Natomiast tutaj dzięki temu, że sztuczna inteligencja wykorzystuje właśnie modele naturalne, ta nasza dyskusja, ta nasza interakcja i rozmowa z czatem wprowadza zupełnie inną jakość, jeśli chodzi o właśnie rozmowę. No bo zobaczcie, już od razu czat też wiedział, że jestem z Torunia, prawdopodobnie dzięki temu, że w wątku prowadzę rozmowę na temat Torunia, to już od razu dostaję taką też informację. No rewelacja, dla mnie bardzo się cieszę, że taką funkcjonalność w końcu już wprowadzono. A jak to wyglądało, jeśli chodzi o Google, że złożyłbym takie same zapytanie, że zakupię najnowszego iPhone'a 16, to zobaczcie, co Google też nam powie. To już widzicie właśnie pierwsze wyniki wyszukiwania jest sponsorowane, czyli jest to reklama. Po prawej stronie mamy też reklamę. De facto chciałbym kupić i bardzo się cieszę, że już od razu Google podsyła mi te produkty i mogę je zakupić. Także też jest to jakiś Jest to też jakaś możliwość dla mniejszych graczy, a nie dla tych dużych, którzy się pojawili w czacie, na to, żeby tu zaistnieć, tak? No bo w tym placemencie również może być, o tak jak widzicie, ten sprzedający Lantre, Liberty, iSpot, no to akurat był wymieniony, no ale część tych graczy, którzy też chcieliby zareklamować swoje produkty, one się tutaj pojawią, a nie wiem, czy w czacie w tak naturalny sposób byłyby bez pomocy tej płatnej, adsowej się tam pojawić. No ale sami spójrzcie, szukam informacji na temat iPhone'a, gdzie mogę kupić, sponsorowane, sponsorowane, sponsorowane. Dopiero tutaj pojawia się wyniki organiczne. Sam dół to też są sponsorowane. Także dużo tych reklam, jeśli chodzi właśnie o Google'a, później znowu przełamane są reklamami. Tych wyników jest dość sporo. Zapewne baza czata będzie się też powiększać i w przyszłości właśnie OpenAI wykorzysta dużo więcej też źródeł, no bo zapewne OpenAI będzie chciało też współpracować z kolejnymi dostawcami informacji. Ale napiszmy, tak, czy to jedyni, gdzie mogę kupić. Chodzi mi o 100 sprzedawców iPhone 16 w polskim internecie. No zobaczmy, co ChatGPT nam to pokaże. No mamy tutaj, słuchajcie, Komputronik, Neonet, Sferis, Morele. To są linki do witryn, no ale mnie by interesowały. A czy możesz podać linki bezpośrednio do ofert? No, zobaczmy, co się pojawi. Oczywiście. No i teraz zobaczmy, czy to działa. iPhone 16 w Media Expert. iPhone 16 w Media Expert. No, zupełnie nawet sobie z tym poradził. Ale teraz mamy znowu 6 graczy. Zobaczmy, czy sobie iPhone 16 też, czyli poradził sobie z tym linkiem. OK. A czy możesz wskazać 100? Po prawej stronie mamy źródła. No i tutaj zobaczmy, czy sobie z tym poradzi. No weźmy sobie jakieś dalsze pozycje, o, chociażby Ole Ole. O, i tutaj już linkowania nie mamy, czyli linki mamy tylko i wyłącznie do Neonet, a później już Sferis. Zobaczcie, mimo tego, że jest to podkreślenie na niebieską, to i tak tutaj nie mam. <laughs> Od pozycji 8 nie ma możliwości przejścia na konkretną witrynę www. Zobaczmy, czy sobie Czy sobie poradzi. No dobrze, to jest jak gdyby, też musimy wziąć pod uwagę, że są to dopiero testy udostępnione wybranej grupie osób, czyli traktujmy to jako demo. Do pewnego momentu będzie to tak działać zapewne, a później OpenAI jednak coś z tym musi zrobić. No, na razie zbiera jak gdyby też opinie od użytkowników, co nie działa, co działa. Dlatego te informacje, tak jak tutaj zadałem pytanie, później odpowiedź, później znowu konwersacja, że jednak to nie do końca działa. Już to trafiło do bazy OpenAI, będzie to na pewno w jakimś stopniu weryfikowane, żeby poprawić tą funkcjonalność. Poza tym chciałem też 100, dostałem 34, być może tylko tyle jest dzisiaj w bazie. Ale w każdym razie, podsumowując, na pewno jest to niesamowicie bardzo pozytywny krok do tego, żeby wyszukiwarka działała tak, jakbyśmy chcieli, żebyśmy w naturalny sposób z nią rozmawiali w ramach czata GPT, czyli kolejna funkcjonalność, i też bazowała na źródłach potwierdzonych, a nie wygenerowanych przez AI. Fajna, fajna rzecz. Pobawcie się. W tej chwili to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!